No, posłuchajmy Katarzyny Gajgał, naszej środkowej, gdyż nasza drużyna już wróciła, zameldowała się na warszawskim lotnisku Okęcie. Przede wszystkim gratulujemy, a teraz słuchamy, jak się wygrywa takie turnieje, jak się wygrywa z Włoszkami, bo, bo to jest bardzo cenny wynik.
Dzisiaj akurat Jerzy Matlak obchodzi urodziny, te gromkie sto lat na, na lotnisku. Dla niego od was to taki prezent, podziękowanie za, za to, jak was nastawił na, na ten turniej, na te, na te spotkania.
Ja myślę, że tu o podziękowaniu to ciężko mówić, bo po prostu z reguły jest tak, że jak ktoś z zespołu obchodzi urodziny, to składa się życzenia, śpiewa się sto lat, daje się tam jakiś mały prezent i dostał koszulkę, polówkę taką ładną od nas i, i myślę, że to akurat tak wyszło, że, że dzień po, po tym turnieju to można to jakoś odbierać, ale to było normalne, tak jak w każdego urodziny.
A co dostał trener od was? A powiedz mi coś o atmosferze w kadrze. Jak ją oceniasz? Jak oceniasz samego Jerzego Matlaka, który, no wiadomo, jest człowiekiem z charyzmą, z charakterem?
To znaczy myślę, że do, do trenera na pewno trzeba się przyzwyczaić do prowadzenia meczu, bo prowadzi to w taki swój sposób i, i na pewno dużo, dużo krzyczy, jest taką osobą, która, która pokazuje te emocje. Trzeba się przyzwyczaić, ale myślę, że jeżeli chodzi o atmosferę, to te dwa turnieje pokazują, że atmosfera jest bardzo dobra i że nie ma na co narzekać.
Tak, już troszkę gry za naszymi reprezentantkami. Najpierw turniej Volley Masters w Montreux, no a następnie turniej we Włoszech. No i tak jak wspomniałem, trzy do jednego. Drużyna Jerzego Matlaka ograła ekipę Italii i tak chyba biją jakieś rekordy nasi panowie, nasze, nasze panie, bo dziś siatkarze wygrali seta dwadzieścia pięć do jedenastu, a, a nasze panie wygrały pierwszą partię meczu z Włoszkami dwadzieścia pięć do, do dwunastu. Też sobie nie przypominam, abyśmy tak z Italią powojowali w jednym z setów.
No, żeby dodać powagi sytuacji <laughs> takich, takich, takich pojedynków, to jednak wynik w Lidze Światowej jest meczem oficjalnym. Natomiast ten turniej